Witajcie moi mili. Dzisiaj nagrywamy 10. odcinek Symulatora Farmy 2014. To zobaczcie, co robiliśmy w poprzednim odcinku. W odcinku 9, gdzie właśnie posługiwaliśmy się pracownikami. I za ich pomocą właśnie zaorywaliśmy, spulchnialiśmy, zbieraliśmy pszenicę, no i wcześniej jeszcze zasiewaliśmy. Teraz musimy zebrać plony z 3 czy 4 pól. To już było w poprzednim odcinku, więc wiecie, jak to się robi. Tylko takie małe przypomnienie. I nagroda otrzymana. Jeszcze zbierzemy z ostatniego pola, ponieważ miałem z 3 zebrać, czy tam z 4, a zebrałem z 5. Następny sezon. Dobrze, jesteśmy w następnym sezonie. Przyspieszymy troszeczkę. Nową misją jest utworzenie 20 bel przy pomocy tego urządzenia Friend 1219. Niestety pracownicy nie mogą wykonywać tego zadania, więc musimy je robić samodzielnie. Musimy utworzyć aż 20 bel. Na tym polu, jak widzicie, pracownik zamiast pojechać, pole w kształcie prostokąta, zamiast pracownik jechać kombajnem pionowo po najdłuższych liniach, pojechał w poprzek i dlatego teraz musimy częściej zawracać, żeby utworzyć te bele. No niestety, zaraz przeniesiemy się na inne pole. Żeby wykonać to zadanie, to trzeba mieć przynajmniej dwa takie duże pola, żeby zebrać tych 20 bel. O, teraz jak widzicie, jesteśmy na polu, które kiedyś należało do mojego sąsiada, ale ja je wykupiłem. To jest ogromne pole. Na takim dużym polu można osiągnąć około 12-14 bel. No to dwa takie pola spokojnie wystarczą. Jeszcze jedno takie średnie i spokojnie możemy osiągnąć zadanie. To wy tutaj się patrzcie, co tutaj się wyrabia.
Za chwilę będziemy kończyć. Dzisiaj tak nie za długo. Odcinki nie są za długie, ale uwierzcie mi, że... Nie będę używał słowa uwierzcie mi, ponieważ gdy ktoś używa takiego wyrażenia, to ja mu wtedy nie wierzę. Więc nie mówię uwierzcie mi, tylko gwarantuję wam, że wkładam dużo czasu w wycinanie tych momentów dla mnie najważniejszych z tego odcinka, żeby zrobić ten odcinek. O, widzicie, już w 20 bel jest, więc ja się z wami żegnam. Możecie, jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście kanału, to zróbcie to. Udostępniajcie film, lajkujcie i takie tam. To do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.